Cześć, tu Daniel. Nie uwierzycie, co się stało. Mój brat został bohaterem. Serio, sam bym nie uwierzył, gdybym przy tym nie był. Kilka dni temu kolega Maćka miał wypadek na rowerze i potrzebna była krew dla niego. Mój brat postanowił zostać honorowym dawcą krwi. Mnie zatkało, przecież on się boi igły. Ja też kiedyś prawie zemdlałem. Znacie to uczucie, gdy na widok krwi robi się tak dziwnie ciepło. Postanowiłem go tam przypilnować, żeby tam nie padł i wstydu nie narobił. Wiecie, jaki byłby obciach, by ktoś się dowiedział, że mam brata słabeusza. Już rano zaczęło robić się ciekawie. Maciek nie mógł niczego przełknąć, a na czczo pójść nie mógł. Wiecie, jak sobie pomyślałem o tych strzykawkach, to też mi się jakoś jeść nie chciało. Ale w końcu się zmusiłem. Musiałem mieć siłę, tak na wszelki wypadek, jakbym go miał taszyć do domu. Może chudy to on jest, ale na pewno nie lekki. Przed centrum krwiodawstwa trochę mnie zmroziło. Jak sobie wyobraziłem, że w budynku jest tyle krwi, to przypomniał mi się ten horror. Wiecie, który? Swoją drogą to ciekawe, że na widok krwi w horrorach ludzie nie mdleją przed telewizorami. Może dlatego, że ta krew jest sztuczna, co nie? Maciek podpisał jakieś papiery, że nie robił sobie tatuaży ani nie przekuwał uszu w przeciągu ostatnich sześciu miesięcy. Później sprawdzili, że ma więcej niż osiemnaście lat i już może oddawać krew. Bo krew można oddać po ukończeniu osiemnastki.
Proszę bardzo.
Na początku pielęgniarka pobrała tylko trochę. Do badania, żeby się upewnić, czy mój brat jest zdrowy. Maciek nie wiedział, jaką ma grupę krwi, ale pielęgniarka powiedziała, że nie szkodzi, bo i tak oni to sprawdzają za każdym razem. Później się dowiedział, że A plus. A która grupa krwi jest najlepsza?
Wszystkie grupy są tak samo potrzebne. Jedne są bardziej popularne, inne występują rzadziej. Są też grupy bardziej uniwersalne, które można wykorzystać u osób, które mają inną grupę krwi.
Miła była, więc postanowiłem ją trochę pomęczyć. Dlaczego właściwie trzeba oddawać krew chorym? Nie można jej czymś zastąpić?
Krwi nie da się ani niczym zastąpić, ani jej w żaden sposób wyprodukować. Dlatego tak bardzo potrzebni są honorowi dawcy krwi, którzy chcą swoją krwią podzielić się z potrzebującymi.
A co się dzieje dalej z tą krwią po pobraniu?
Krew trafia do specjalnych pojemników, jest badana, po czym trafia do tak zwanej wirówki, gdzie rozdziela się ją na trzy składniki. Krew jest wykorzystywana podczas zabiegów operacyjnych oraz przetaczana osobom, które straciły dużo krwi w wypadkach. Wykorzystuje się ją również jako lek, między innymi dla osób z białaczką. Proszę bardzo.
A czy to może być niebezpieczne? Czy można się czymś zarazić?
Nie, oddawanie krwi jest całkowicie bezpieczne. Wszystkie igły i potrzebne akcesoria są jednorazowe, więc nie ma możliwości zakażenia żadną chorobą.
A czy nie będę potem mieć za mało krwi?
Nie. Teraz małe ukłucie. Już. Zdrowy organizm szybko produkuje nową młodą krew.
Czyli oddawanie krwi odmładza? Ciekawe, ile lat będzie Maćkowi. Maciek, czy to boli?
Nie, co ty?
Byłem w szoku. Wystarczy dwadzieścia minut, żeby uratować komuś życie. Po powrocie do domu zacząłem zgłębiać temat. Wiedzieliście, że człowiek ma aż pięć do sześciu litrów krwi? Ale nasza babcia ma mniej. Mama zawsze powtarza, że jest strasznie zasuszona. Wiecie co? Postanowiłem znaleźć sposób na wyprodukowanie krwi. Sprzęt już mam. I nawet kilka pomysłów. Trzymajcie za mnie kciuki! A póki nie wymyślę nic lepszego, krew trzeba oddawać. Tak jak mój brat.